Dzień dobry Państwu, witamy z Wisły, która w ten weekend, pierwszy weekend listopada, zamieniła się w światową stolicę skoków narciarskich. Razem ze mną jest pasjonatka tejże dyscypliny sportu z Interii, Natalia Kapustka. Witaj, Natalia.
Dzień dobry.
Powiem Państwu, że odwiedziliśmy pasjonujące miejsca. Za nami jest kompleks skoczni Wisła Centrum, na którym to kompleksie pierwszy swój skok oddał legendarny Adam Małysz, człowiek, od którego wielkie skoki w Polsce się zaczęły. A także w budynku tym żółtym Urzędu Miasta Wisły znajduje się już 21-letnia statuetka z czekolady Adama Małysza. I proszę sobie wyobrazić, że naród tak uwielbił Adama Małysza, że kilka lat temu ktoś odgryzł ucho z tej czekoladowej figury Adama Małysza. No, Natalia, trzeba powiedzieć, że ci, którzy nie mogą przyjechać tu do Wisły na te skoki, mają co zwiedzać także poza skocznią na Wiśle Malince imienia Adama Małysza.
Oczywiście atrakcji jest sporo, szczególnie jeśli mówimy też o skokach narciarskich, bo nie ukrywajmy, też Adam Małysz ma tu swoje muzeum, także jeśli kibice chcą, to mogą zobaczyć także na żywo jego największe trofea. Troszeczkę pogoda może dzisiaj nie dopisuje, jutro może troszkę będzie lepiej, to zawsze można wybrać się też na jakieś szlaki.
Dokładnie. Dla nas najważniejsze jest to, że w piątkowych kwalifikacjach powiało dawnymi czasami, w których nasi skoczkowie dzielili i rządzili, wygrywali z gigantyczną przewagą Puchar Narodów. Pierwsze miejsce Dawida Kubackiego, trzecie Piotra Żyły, dziewiąte Kamila Stocha, 12. Pawła Wąska i ogólnie 9 Polaków kwalifikujących się do sobotniego konkursu. No to jest coś, co naprawdę leje miód na serca kibiców naszych skoków, aczkolwiek zaznaczymy, że to dopiero kwalifikacje.
Dopiero kwalifikacje, dopiero pierwszy weekend skoków, jak to będzie w Planicy, to dopiero się okaże. Ale myślę też warto podkreślić, że byliśmy jedną z najlepszych drużyn podczas kwalifikacji, bo lepsi od nas pod względem ilości zawodników w pierwszej dziesiątce byli tylko Austriacy, bo było 4 skoczków, nas było 3. Niemcy daleko w tyle. Karek Geiger na przykład 23 czy 6 pozycja, więc na razie jest dobrze.
Dokładnie. Proszę Państwa, posłuchajmy, co powiedział nam największy bohater piątkowego skakania Dawid Kubacki.
Rzeczywiście to dzisiaj był fajny, fajny dzień dla mnie. Fajnie mi się skakało. Od samego początku te wszystkie trzy skoki były na dobrym poziomie. Kwalifikacyjny nawet chyba najlepszy z tych wszystkich trzech, więc teoretycznie tak jak powinno być. Myślę, że sobie udowodniłem, podbudowałem swoją pewność siebie, że to wszystko działa, to czego się nauczyłem. Nie ma w tym co grzebać, jedynie jakieś tam detale, nad którymi warto dalej pracować i I zaczynamy zimę.
Tyle Dawid Kubacki. Natalia, trzeba powiedzieć, że Dawid na razie bardzo dzielnie znosi tę presję, jaka na nim ciąży, lidera naszej ekipy. I wczoraj pokazał, że wszystkie trzy skoki, jakie oddał, one pobiły konkurencję.
Tak, on pokazuje, że jest królem lata, ale może być też królem zimy, chociaż nie są to skoki na śniegu. Bardzo fajnie znosi tą presję i wszystko, tą otoczkę, która się dzieje wokół niego. Tak samo wczoraj no, dziennikarze wręcz zaatakowali Dawida. Każdy chciał dowiedzieć się, jak tam, co słychać u niego, jak wyglądają te skoki. On dzielnie na wszystko odpowiadał i widać, że bardzo go to cieszy, a to myślę, że jest taka podstawa.
Ważne też, że Dawid zgarnął też pierwszą poważną premię za zimowe skakanie, 3000 franków szwajcarskich. To powędruje na jego konto, to powędruje na konto polskiego zawodnika. Tymczasem posłuchajmy, co powiedział dziewiąty w kwalifikacjach Kamil Stoch.
Tak przypuszczałem, że nie będzie to dzisiaj łatwy dla mnie dzień, natomiast nie sądziłem, że będę miał aż takie trudności, zwłaszcza techniczne. Powiem szczerze, że z mojej perspektywy one nie były duże i wiem, że to nie były duże błędy, natomiast nie wiedziałem, że będą robiły aż taką różnicę. No ale widocznie poziom aż tak po prostu podskoczył do góry, że teraz najmniejsze błędy będą decydowały naprawdę o dużych różnicach.
Czy masz na myśli te lekkie nerwy przed inauguracją kolejnego sezonu, mówiąc o tych swoich drobnych problemach?
Nie, nie, to są, trudno powiedzieć, że to są błędy, no bo spóźnienie skoku wynika z bardzo wielu różnych czynników. Natomiast na szczęście dzisiaj nie było aż tak, żeby mnie wycofywało na rozbiegu, gdzie traciłbym równowagę. To bym mógł uważać jako sygnał do tego, że coś jest nie tak. Natomiast wszystko działało poza tymi drobnymi szczegółami, najważniejszymi, jak chodzi o trafienie w próg.
Tyle Kamil. Natalko, trzeba powiedzieć, że na Kamilu tak już tak naprawdę wielka presja nie ciąży, bo to jest mistrz, trzykrotny mistrz olimpijski. On już tyle zrobił, co wszyscy pozostali zawodnicy w ogóle zimowi w Polsce łącznie pod względem złotych medali. Zatem chwilę trwaj i cieszmy się tym, że Kamil Stoch jest nadal mimo wszystko w elicie światowych skoków.
Tak, myślę, że większość osób nawet nie ma tej świadomości, że przechodzi koło nich taki mistrz olimpijski. To jest, nie ukrywajmy, chodząca legenda. Chociaż sam Kamil twierdzi, że te wszystkie sukcesy są dla niego ważne i tak dalej, ale on chce nadal wygrywać, bo to jest właśnie charakter mistrza. I chociaż zajął 9. miejsce, to sam przyznał, że jest trochę niedosyt, ma jeszcze problem z pozycją najazdową i z wybiciem się, czyli z tym, co zmierza się już kilka sezonów. Także widać, że jest też głodny tego sukcesu, więc jeśli poprawi te błędy drobne, o których mówi, no to kto wie, jeszcze wyższe lokaty mogą być.
Proszę Państwa, trudno się nie dziwić, że cały w skowronkach po piątkowych kwalifikacjach był także szef polskiej ekipy, trener Thomas Thurnbichler. Oddajmy mu na chwilę głos.
I'm really happy about this competition today, or this qualification. I saw that still the jumpers can improve technique, but it was highly competitive, as we have seen in the results. So this makes me happy, and as you said, it's quite similar than in Klingenthal. <laughs>
Tyle trener Thurnbichler. Widać, że rola przywódcy nowego szefa sztabu szkoleniowego wpłynęła na całą naszą ekipę dosyć zbawiennie.
Wpłynęła i zarówno na tych starszych zawodników, jak na tych młodszych. Czują, że są pod taką dobrą opieką fachowca, który zna się na tych skokach bardzo dobrze, więc wszystko na razie układa się zgodnie z planem.
Proszę Państwa, w Waszym interesie postanowiliśmy też wrócić do tematu, który Was najbardziej boli, mianowicie do cen biletów na ten Puchar Świata w Wiśle, które oscylują między 90 zł na kwalifikacje piątkowe, a 130 zł. Rozmawiała Natalia wczoraj z kibicami. Posłuchajmy, co mają do powiedzenia na ten temat.
A powiedzcie, bo takim gorącym tematem są ceny biletów. Czy faktycznie kosztowało, żeby przyjechać tutaj na skoki?
Tak, tak, szczególnie bardzo.
Tak. To też zadecydowało, że jesteśmy tylko na przykład my z koleżanką tylko dzisiaj.
No ceny na kwalifikacje na pewno są zbyt wysokie. To trzeba przyznać. Na konkursy to jeszcze ujdzie, ale no kwalifikacje to jednak cena za wysoka.
Były nieraz tańsze i to się bardziej opłacało. W tym roku jest szczególnie drogo, więc dużo zależało od tego, że tu jesteśmy.
Tyle fani polskich skoków. Natalko, widać, że no, ludzie daliby się pokroić za skoki w Polsce, bo nie dość, że niepogoda, no właściwie można powiedzieć, że koszmar. Ani nie jest na tyle zimno, żeby był śnieg, ani nie jest na tyle ciepło, żeby móc się cieszyć z tego, że się ląduje na igelicie i jest jakieś słoneczko, po prostu taka jesienna aura, a mimo wszystko ludzie decydują się na taki pokaźny wydatek i z różnych stron naszego kraju przyjeżdżają do Wisły.
Tak, to prawda. Osoby, które tak nie fascynują się skokami, mogą pomyśleć, że ten weekend no to prawdziwa katastrofa. Nie ma śniegu, pada deszcz, jest zimno, no wszystko układa się jak jakiś najgorszy scenariusz, a tutaj kibice bardzo licznie też przybywają, wydają naprawdę duże kwoty na te bilety, żeby zobaczyć swoich idoli, swoich ulubieńców. No też jak tam wspomnieli kibice, dużo jest młodych osób, studentów, którzy już też sami muszą się utrzymać i jakoś też odłożyć sobie na te bilety, także widać, że miłość do skoków przetrwa wszystko.
Proszę Państwa, w Waszym interesie uderzyliśmy też do Polskiego Związku Narciarskiego z zapytaniem, czy te bilety nie mogły oscylować chociażby poniżej 100 zł. 100 zł. Oddajmy głos sekretarzowi generalnemu naszego związku, Janowi Winkielowi.
No tak, my jakby udało nam się utrzymać te ceny biletów i tak z zeszłego sezonu, więc to było spore wyzwanie. No tak dla porównania, no to wystarczy sobie spojrzeć chociażby, jak wzrosła płaca minimalna u nas w kraju. To jest automatyczne przerzucenie kosztów ochrony, czyli osobogodzina każdego pracownika wzrosła w zasadzie 30-40%. Z jednej strony nie mamy śniegu, więc mamy oszczędność, z drugiej strony no musimy pokryć koszty pobytowe całej jakby wierchuszki Pucharu Świata kobiet, więc no to troszeczkę więcej trzeba do tego jeszcze dołożyć. Na pewno gdybyśmy nie mieli kobiet, te bilety byłyby tańsze, ale chcemy też troszeczkę ten sport rozwijać, kobiet u nas, próbujemy, no i walczymy o to, żeby osiągnąć break-even, jeżeli chodzi o te zawody.
Tyle racji PZPN-u autorstwa sekretarza generalnego Jana Winkiela. Tymczasem przenieśmy się na to, co nas czeka dzisiaj, już godzina 16. Pierwszy konkurs sezonu 22 na 23. Jakie są twoje przewidywania, Natalia?
Na pewno chciałabym, żeby w drugiej serii konkursu znalazło się 5 naszych reprezentantów. Oczywiście liczymy bardzo na zwycięstwo Dawida Kubackiego i Mazurek Dąbrowskiego dzisiaj. Pierwszy Dawid Kubacki, w piątce może Piotr Żyła. Liczę, że Kamil Stoch załapie się też do pierwszej dziesiątki. I także liczę na Jana Habdasa.
A ja mam nadzieję, że Paweł Wąsek, czyli ten najmłodszy w kadrze A, który dobija się coraz bardziej do tej czołówki, że on pokaże tę tendencję, że tam naprawdę dla polskich skoków jest przyszłość, także po odejściu tych naszych mistrzów, którzy już mają trójkę z przodu, Kubackiego, Żyły i Stocha. Proszę Państwa, godzina 16. Śledźcie to, co się dzieje z naszymi skoczkami. Nieco wcześniej skaczą panie. Mamy nadzieję też na dobre występy Nicole Konderli i Kingi Rajdy. Natomiast Natalko, jeszcze zaproś Państwa do naszych mediów społecznościowych.
Tak, oczywiście, jeśli Państwo chcą być na bieżąco ze skokami narciarskimi w Wiśle, zapraszamy na naszego TikToka, Instagrama, Facebooka, YouTube'a oraz na stronę Interia Sport.
Tyle z Wisły Malinki, z Wisły, z centrum jej kłaniają się i Michał Białoński.
Natalia Kapustka